Po raz kolejny skończyły Ci się zapasy, a Twój dostawca znowu jest niedostępny? Nie znasz żadnego handlarza w Twojej okolicy? Zapomnij! Mamy dla Ciebie nowość na polskim rynku. Aplikacja mobilna DILER pomoże Ci nawiązać nowe kontakty. Dzięki technologii geolokalizacji odszukasz interesujące Cię oferty w Twojej okolicy. Parę kliknięć i gotowe. Możesz teraz spokojnie obserwować, jak Twoje zamówienie zbliża się do Ciebie. Pomyśl, ile czasu tracisz, używając do tego nieodpowiednich narzędzi. To już jest przeszłość. My Ci pomożemy. Puder, kryształ, a może tabletki. Nieistotne, mamy wszystko. W szkole, w pracy czy na siłowni. Zaspokoisz swoje potrzeby, kiedy tylko zechcesz. DILER. Szybko, łatwo i dyskretnie.